Wiosna idzie. To nowy sezon na skoki. Skoki do wody po kostki. Ja pierdolę. Martin Jumper.
Demock siema byki, jak zycie Rafon, wiosna idzie to nowy sezon na skoki do wody po kostki na dymkę.
Nie lubię skoków do wody, wolę skoki na butle od gazu.
Wpisz Martin Jumper, nie chcę promocji 5 zł.
Siema, szóstym palcem do góry jest u mnie koleżka, święty Mikołaj. Taki gruba sowa, jaki gruby. Kanał Marcin Krasucki, palec do góry. Pocisnąłem cię trochę.
No chuj, no człowiek nie jest, wiesz, całe życie chudy.
Nie no, chudy jesteś.
Koszulka mi się tylko tak zawija. I mam chaszcze na brzuchu.
Jestem większy od ciebie, ty coś się napinasz na tym streamie, nie wiem w ogóle.
Tak będę.
My to się nie mieścimy tu, kurwa, z nim.
Tak będę kurwa siedział.
Ej, 3064.
Albo się kurwa o ty. Ja się odsunę.
Podbij kalorie. Dawaj konkret masę rób. U mnie co robimy, jaki jest plan?
Dziwnie cik kasuje.
Weź mu powiedz, bo on nie kuma.
Mordo podbij kalorie dawaj konkret masę rób 3 zł.
Jaki jest plan? No przede wszystkim zaczynasz chodzić na treningi systematycznie. Jak już wyzdrowiejesz. No i co? I robimy masorzeźbę.
10 euro, Hammer, dziękuję bardzo. Siema Hammer, co tam u ciebie? Elo mordy, pozdro od dla Batona. Hammer, ty czasami w donatach nic nie piszesz, nie? Czasami tylko da donata i nic nie napisze. To jest dobry świr. Świr, kanał Marcin.
On po prostu zaznacza, że jest.
Widzu elo mordy pozdro dla Batona i Agaty 3 zł.
Dla Batona i Agaty, pozdro. Dzisiaj przygotowałem dla ciebie na streama, Artur, parę rzeczy. Dla ciebie, no ogólnie dla nas, bo będziemy to robić wspólnie. Myślę, że będzie ok. Dzisiaj zobaczysz, <clears throat> będziemy na twoje bicepsy wyrywać dupy na omę. Może coś z tego będzie.
Tylko ja się nic nie odzywam, ja mogę, wiesz, pokazywać na przykład, nie?
Cykada 3301 3301 30 marzec
Tak? Nie odzywasz się do dziewczyn na omę?
Za wcześnie jeszcze jest.
2019 23 Cykada pozdrawia u ozdobę
Ja tak.
Ja też jestem w związku, ale to wiesz, to tak w chuja je robię tylko, nie?
Martin tu oglądamy Izę walka Polaka i Malczyńskich była ustawiona na trzeciej rundy dymy tak mordki dymy do pauzy ciawych 4 zł.
No. W chuja je robię. Siema, dziękuję, cykada, za donate. Ale przeciąg. Słychać było przeciąg?
Tak.
Dobra.